Cześć, z tej strony EsUs. Jak można zauważyć, gramy Farminga 15 na Bolusie V7. Można zauważyć, jest Massey Ferguson 255, jest 60 stara, poczciwa. O, z siewnikiem. Dzisiaj będziemy orać. Pługiem będziemy orać. Czteroskibowym. Później jak dobrze czas nam minie, to będziemy siać. Przed chwilą sprawdzałem sobie. O, wszystko przywiozłem. Przed chwilą przyczepy, kultywator. Tam z tyłu jest taki niby opryskiwacz na wałach. Zobaczymy co. Usychanie włączone 10. Dobrze jest. No to jedziemy. To jedziemy. Dwa pola będziemy na razie orać. O, to jest właśnie do takiego oprysku. Nie wiem, jak to się nazywa. Wały? Napiszcie w komentarzu, jak to się nazywa. Chyba mi się zdaje, że wały to są. No i poczciwy. Ładnie podjedziemy. Dobrze jest. Idziemy, podczepimy. Się podniesie. No, czteroskibowy. Nie wiem, czy ten Massey Ferguson da radę. Ale tak mi się zdaje, że tak. Dobrze, no to tak, o, te wały kupiłem. Dobra, to nie będziemy przedłużać, zaczynamy. Zobaczymy, czy nie jedzie? Nie. Zobaczymy, czy nie. Dobrze jest. Jedziemy. Być. Jak widać, na razie nic nie może się. Może na chwilę będzie przerwa w kanale. No bo chcę na razie wszystko zasiać, co tu jest. Może ja mi się uda. I wam zrobię takie żniwa na przykład, albo siana kosy, albo na przykład też jak to się mówi, książkę, a jeszcze nie wiem. No, jak skończymy, to będziemy tam te pole robić. O, jesteśmy. No tutaj. To będziemy robić sobie tak. Pójdzie? A idzie.
Na razie tak zrobimy na razie jeden przejazd, żeby to było, o, coś ładnie wyglądało. Tak jakoś wyglądało. Dobra. Podnosimy z powrotem. Dobra, na dół i ogień. Jak widać, no trochę buja, bo to jest taka fajna modyfikacja, mi się podoba bardzo. No, o. Będziemy szkoda, że tu nie ma młody orki. Nie pobrałem. No szkoda. Sorry, że 2 dni nie nagrywałem, bo mi się naprawdę chciało, a jeszcze to Poznanie jechałem, to no wiecie. Zobaczmy, jak to wygląda na zewnątrz. Ładnie wygląda. No, dobra. Teraz lecimy na ten. W drugą stronę. No. Dobra, na dół. Jedziemy. Dobrze, nie ten. Nie ma kamieni, bo byle mierze poszły. Trafiłem w kamień. A nie. Dobrze. Widać, nie ma Zetora, nie ma ten, bo mi się nie zapisało, usunął mi się zapis. Nie wiem dlaczego, czemu to się stało, nie wiem. Szkoda. Naprawdę szkoda. Dobra, jedziemy. Jak widać, nie mam więcej maszyn. Bo na razie chciałem tak powoli, tak żeby nie było ten.
Najgorzej to będzie z kultywatorem. Kupiłem taki sobie kultywator, czy taki, żeby masę Ferguson uciągnął, ale jest duży, ale pod górkę tak jakoś ciężko idzie on. Duży jest, no tak. Nie miałem mniejszego, bo miałem, ale nie wiem, czy był ten mod jakiś taki niedobry, no. Widać miota. Rzucam nią na boki, lewo, prawo. No szkoda. Dobra, tak. Dobra, na dół, pług, jedziemy. Myślałem, że coś się tam stało. Jezus, jak rzuca. No chyba mi się zdarzy, że jak jadę na tym, no właśnie, jak jadę na tym, to mi tak rzuca. No w końcu Bolusiowo V7 musi rzucać. Oczy się. Dobrze, do góry. Wsteczny. Dwa pola będziemy orać, te i jeszcze jedno. Takie same. Bo może siewy ja mi się udadzą. Może mi się udadzą. Nie wiem. Ale nie, to następny odcinek siewy. Może jeszcze wtedy trochę, jak będę jeszcze nagrywał, to trochę porobię. Jak chcecie. Bo wiecie, chciałbym na chwilę przerwę w kanale, bo na razie zrobił tą mapkę, żeby trochę zasiać. Czy chcecie ze siewów, bo mi się zdaje, że dla was to będzie nudne, ale piszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli te siewy, czy nie. Mi się zdaje, że to bardziej nudne dla was, ale nie wiem. Jedynie coś innego bym z kimś innym robił, to może tak. Ale nie ma. Dobrze jest.
No dół. Pozdrawiam wszystkich z mojej ekipy. A, Damiana też pozdrawiam. Żeby później nie było Damian. <laughs> Kubę też. Wszystkich pozdrawiam. A dzisiaj Damiana nie ma, mojego brata, bo na razie nie ten. Poszedł i go nie ma. Jak nim rzucę? Ktoś idzie. Dobrze, zrobimy sobie teraz poprzeczniak. Wiem, wyjechałem na ulicę, ale muszę na razie tak zrobić. Bo muszę. O, ładnie tak wjechać. Dobra, jedź. To będzie trochę trudniej, ale chyba nie spadnę na dół. Wyjadę, wyjadę. Mój dziadek też ma takiego Massey Fergusona tego samego. Powiem mi się, najbardziej mi się... Co mogę porównać? 30 z Massey Fergusonem, Massey Ferguson jest lepszy. Czy teraz ma swoje wady, jak widać. Albo jeszcze gorsze coś. Ale Massey Ferguson mi się najbardziej podoba. Jeszcze ma Zetora mój, ale wybierać coś kupić Massey Fergusona lub 30, to polecam Massey Fergusona, naprawdę. To jest lepszy. Wiecie co, wjadę sobie na ulicę, bo za podmiot. O, będzie lepiej, dobra. To dwa razy lepiej. O Jezu, nie tak. Odwrotnie. No i do tyłu. Dobra. Na dół i ogień do przodu.
Dobra. Nie, bo musiałem coś tu sprawdzić. Dobra, idziemy tu na pole teraz. Obok. Bo na razie zrobię taki ten. Dobra, ogień. Na razie to nie miota, bo teraz jadę na ten. Za chwilę co będzie robić, to się dziwnie. <laughs> Jakby ktoś by mógł z ten... To nie, dajcie mi jakieś mody, bo tak. Mapę pobrałem, ale nie było paczki modów. Jak Bolek miał. Może jeszcze poszukam, ale jak ktoś by mógł, to dajcie mi paczkę modów do Boluśowa V7. Albo jeszcze mi możecie dać nawet Boluśowo V7.1, bo ja mam, ale nie wiem, czy ze złej strony mi chodzi, albo co. A na razie czteroskibowy pług, no i daje radę z Ferguson. Nie, nie ten, nie zdychany. No nie wiem, co by robiła 60, ale... Dobra. Jakby ktoś się pytał, dlaczego tak do końca nie robię, bo próbuję oryginalnie grać, bo jak... Też się pytałem mojego wuja, bo to znaczy dziadka wuja też. To już jest wuja farma. Wuja się pytałem, dlaczego tak nie wjeżdża się do końca. Po pierwsze, że kto miał pole i tam zasiane, to by mogło uszkodzić ten. A po drugie, tak się najlepiej robi, bo byłem wujem, oraliśmy te. Była akcja <laughs> Zetor 7211 kontra nie, ale razem z Massey Fergusonem 255. Massey Ferguson miał dwuskibowy pług, a dziadek, znaczy ten Zetor miał trzyskibowy. Dlaczego nie cztero? Bo nie daje rady Zetora. Powinien być z przodkiem, ale naprawdę super. No, może jak kupię sobie kamerę, to będę nagrywał GoPro na głowie. I będę wrzucał na ten. Może będzie fajniej. Ale pytałem się, mówił, że tak lepiej nie będzie niszczył ten.
Najgorzej to jest na siewach, bo u nas tam dziadka na wsi miał tam Tigery, miał kukurydzę. No i najgorzej, że trzeba było zasiać cały ten. No i ten. Że tam całe pole trzeba było zasadnie zostawić tam tego. Znaczy może się zostawiało, ale już poprzeczniaki już miałeś robić, to musiałeś je... Znaczy poprzeczniaki, nie poprzeczniaki. Najpierw te pierwsze, co wy robicie, to nie poprzeczniaki, jak to się mówiło. Ukos, kos, nie wiem, na ukos chyba. Dobra, myślę z tym. To najpierw pierwszy przejazd musiałeś wjechać na sąsiada pole, żeby te poprzeczniaki zrobić i inaczej. Cały ten. Ale było, szło. Brat też był na siewach. Super szło, nie powiem. Mi się podobało. Najlepsze to była orka. No jakbym miał kamerę, to bym mógł to nagrać, bo to było po burakach była ta. Co to było? A, po burakach było mokro, to już było kilka miesięcy temu. By było ten. Kombajnem jeździli, ropą, kopali buraki, dziadek. Nie swoim, tylko tym zamówił ropę. No laki miał, no jakby to powiedzieć, no ze dwa moje biurka, takie długie. A moje biurka nie wiem ile mają. Tyle ile macie, jak rozszerzycie chyba to dobrze mówię. Ręce to takie moje biurko jest duże. Dwa razy takie same biurko. No mówię wam. Patrzałem, no jak się tam ten, to szło. Ale no Zetor ledwo dawał radę. Ferguson, no to tam najlepsze to było to, że miałeś po tym ciężko. No i robiły się te bruzdy. Kolejny. No i jak żeś tam wpadł ten Ferguson już się tam zawiesił, no to się to tak patrzy, mój wuja tam coś rzeźbi. Ale on już się zawiesił tam. A dobrze wuja cofnął, bo by nie dał rady, ja bym się zawiesił cały. Ale szło wszystko. Tylko no Zetor się topnął bardziej, bo ciężko miał, a bo mokro i to cholerę ślizgo. Ale na razie dawał radę. No szkoda, że nie nagrałem. Może kupię kiedyś kamerę i będę nagrywał żniwa albo coś na głowie. GoPro na głowie, ale to będę chyba z 30 minut nagrywał. Bo nie wiem ile będzie mi wchodził filmik. Muszę zobaczyć.
Ale powiem wam, zajebista akcja. Żeśmy z dziadkiem tam wjechali w te kolejny zatorem, to ledwo co szedł. No milimetr, ale szedł. Powiem wam, że się opłaca zamówić ten... Opłaca się nawet zamówić, żeby to wam kombajn robił. Opłaca się, nie powiem. Super. Ale my mamy ten jednorządowy kombajn do buraków. Nie pamiętam, jak się to nazywał. Coś na by, nie pamiętam. Ale naprawdę super. Mi się podobało. Nie wiem jak ten. Łe, już się za chwilę kończy ten. Będziemy za chwilę kończyć, ale to zrobię wam 25 minut odcinka. Może pójdzie. Ale mówię wam, naprawdę super mi te. To ja z dziadkiem ten. No brat nie jechał, bo było w cholerę zimno i nie chciałem, żeby się przeziębiło coś. No. A mi się naprawdę podobało. Szło wszystko. A później, no niestety, zator padł. Skrzynia już trzeba wymienić ją. Skrzynię trzeba wymienić. Znaczy nie wymienić, można naprawić, wymienić, nie wiem. Ja tam się nie znam na tych ciągnikach, co tam trzeba zrobić. Znaczy, nie znam się, no znam się na ciągnikach, ale o to chodzi, że naprawia tego, to się tak za bardzo nie znam. Ale skrzynia już była tym zmęczona, no ile miała lat? No długo miała, nie wiem. Dużo. Ale szedł. Tam chyba czwórka, piątka nie wchodziła, jak to widziałem. No to fajnie. Naprawdę super ten. Super się namorał, ale szkoda, że ten śnieg już szybciej spadł. Jakby nie było tego śniegu, to nawet by tego mokro nie było. Ładnie szło. Nie, może wam trochę piszcie, czy chcecie ten. To właśnie, siewy, czy nie. Bo nie wiem, mi się zdaje, że będzie trochę nudno, jak będę nagrywał te siewy. Bo nic nie będzie ten. A nie wiem.
Bo nie wiem, czy nagrywać wam, czy ten. Piszcie, czy chcecie. No bo naprawdę to bym chciał wiedzieć. Co mam jeszcze powiedzieć? Może wam kiedyś nagram tak GoPro na głowie, jak mi się uda. Tak. Ten. Będę wam pokazywał, co mam. Ale mówię wam, fajna akcja była. No buraków nie wiem ile ton, musiał się gdzieś było cholera. Ale do pełna nie chciał ten, bo by się utopił nawet tym ropą. Ja oglądałem na filmiku jak ten ropą, jak to gościu robi, no to super szło. Albo jeszcze ten, jak się utopił. Nie utopił się? Nie, wpadł do rowu. Ropą ja to chyba ze śmiechu myślałem, że padnę. Naprawdę, ja to myślałem, że ze śmiechu wpadnę. Bo taki gościu ma ropę, a nimi nie umie jeździć. Nie wiem, jak nazwać film nawet. Akcja orka z Massey Fergusonem. Może tam ją nie wiem. Może być. Kurde, może z dwa przejazdy zrobię. Z 23. Za chwilę będę kończył. No już muszę. Dobra, jeszcze wam przejadę ten raz. No, pasek. Jak widać małe trochę. Ale Massey Ferguson daje radę z tym sobie. Idzie. Dobra, to nie będę zabierał dużo czasu. Będę kończył. Sobie zrobię selfie.
Dobra. To więc poproszę komentarze, piszcie. Piszcie, kto ma farmę, to piszcie. Że wy, czy ja, czy to. Dobra, to pozdrawiam wszystkich. Wszyscy będą wiedzieć, o co chodzi. Dobra. Poproszę lajki, suby, komentarze. Dzięki. Na razie, cześć, trzymajcie się. Do następnego.